Niedziela, dziesiątego września. Wczoraj przydzielony został do mnie do pomocy przez generała Czumę kapitan dyplomowany Władysław Polesiński, zdolny, rzutki chłopak, który przed wojną objeżdżał Polskę z odczytem o różnicy między żołnierzem polskim a niemieckim. Polesiński jest lotnikiem. Był do tej pory w sztabie armii generała Rumla. Przydzielono go stamtąd do obrony Warszawy. Ponadto ściągnąłem do siebie na sekretarza magistra Władysława Brzozowskiego z Instytutu, który będzie tkwił przy telefonie i załatwiał wszystkie bieżące sprawy, jakich jest coraz więcej. Wczoraj jeszcze pod wieczór wysłałem Polesińskiego, by zamówił pieczątki z moim podpisem jako szefa propagandy Dowództwa Obrony Warszawy, co potrzebne mi jest na razie do wydawania pozwoleń na fotografowanie walczącej Warszawy. Po wczorajszym moim bowiem południowym przemówieniu, w którym między innymi apelowałem do fotografów, zleciało się mnóstwo ludzi z aparatami na różne odcinki. A tam przy psychozie dywersanckiej łaps ich za kołnierz i nieomal pod mur jako szpiegów i dywersantów. Telefony się urywały z tego powodu. Dowódcy odcinków protestowali z oburzeniem przeciwko takiej zdradzie tajemnic wojskowych. Tłumaczyłem, z powodzeniem zresztą, że są to przecież próżne obawy, że walki się zbliżają, nieprzyjaciel ma przecież nasze punkty obrony w polu widzenia i w polu obstrzału. I jakoś się ludziska uspokajali, ale inna rzecz, że trzeba będzie na to fotografowanie wydawać pozwolenia. Zaraz więc wczoraj ogłosiłem wydawanie takich pozwoleń. Pieczątki zostały przez Polesińskiego zamówione i dzisiaj w radio będzie ją sam od dziesiątej do jedenastej rano wydawał. Przed dziesiątą więc wziąłem Polesińskiego do Opla, by odebrać na Nowym Świecie pieczątki i odwieźć go potem do radia na Zielną. Dzień jest pogodny, słoneczny, nad miastem warkot silników. Karabiny maszynowe szaleją. Czerwone smugi pocisków naszych czterdziestek prują powietrze. Nalot. Któryś już z rzędu, gdyż od wczesnego ranka dzisiaj co chwila spadają eskadry na miasto, nurkując zwłaszcza ze straszliwym rykiem motorów nad wszystkimi warszawskimi mostami. Nowy Świat puściuteńki, ludzie w bramach, ulica wolna. Skręcam w prawo, daję gazu i po minucie hamuję gdzieś koło Arcta, bo tam zostały zamówione pieczątki. Polesiński wyskakuje z wozu, brama się momentalnie otwiera, ludzie się rozstępują, by dać miejsce oficerowi. Polesiński zniknął w podwórku, a do mnie podlatują z bramy jakaś pani i młody człowiek z troską i życzliwością mówią: panie pułkowniku, prosimy do bramy, tu jest bezpiecznie. Spoglądam na nich z uśmiechem i mówię: no dobrze, a co z autem? Jadę służbowo. Jakżeż mogę kryć się w bramie? Dlatego, że strzelają? Stali zakłopotani, nie wiedząc, co odpowiedzieć.
Za chwilę machnąłem ręką wesoło zebranym w bramie ludziom, gdyż Polesiński już wybiegł z pieczątką. Takich scen jest mnóstwo. Żandarmi przy wyjeździe z bramy dowództwa już mnie znają, jak tylko zobaczą zielonego Opla, piorunem mi otwierają bramę, żeby tam nie wiem jaki był nalot. Takich bowiem przy pierwszych próbach zatrzymania wozu przy wyjeździe w czasie nalotu skląłem, wydrwiłem i ośmieszyłem, że jeden przez drugiego lecą teraz do bramy, by otworzyć, jak Opla zobaczą. Dzień dzisiaj gorący, nalotów mnóstwo, mnóstwo też i roboty. Nawiązuję przede wszystkim kontakt z prasą. W piątek, w pierwszy dzień po okropnej nocy u Miastowskiego, nie wyszedł ani jeden dziennik. Wczoraj jednak już wyszedł Czerwoniak, dzisiaj wieczór Goniec Warszawski. Zgłosiła się też Polska Zbrojna, która od jutra zacznie wychodzić przy ekspresie porannym. Z ekspresu zostali w Warszawie redaktorzy Lewandowski i Polak, którzy pierwszorzędnie zabrali się do pracy. Już dzisiaj poszedł ekspres na front dla żołnierzy. Po moim apelu mnóstwo ludzi zgłasza się do redakcji. Montuję poza tym z Kadenem Bandrowskim i Zawistowskim konferencję prasową, by mieć z prasą stały kontakt. Wieczorem w radiu. Postanowiłem codziennie zdawać sprawozdanie z przebiegu walk, informować Warszawę o froncie, jej bliższym i dalszym oraz dawać konieczne wskazówki, jak się ma ludność w czasie walk zachowywać. Od wczoraj też raz dziennie albo nawet dwa przemawia do swojej Warszawy Stefan Starzyński, dwojąc się i trojąc w swej niespożytej energii i pracowitości. Doskonale zrobił, że został w Warszawie. Jest jedną z wybitniejszych postaci polskich w stolicy.
Przed mikrofonem prezydent miasta stołecznego Warszawy, major Stefan Starzyński.
Obywatele, przepraszam za spóźnienie, ale obowiązki chwili dzisiejszej nie pozwalają mi być punktualnym w radio. Ale za to wszystko, co nowego życie nasze nam daje, to przede wszystkim ciągłe powiększanie świadomości siły ludu warszawskiego. Co chwila tysiące faktów, tysiące zjawisk, które umacniają wiarę w nieśmiertelne, niezniszczalne siły ludu polskiego. Obywatele, przecież wczoraj pod mury Warszawy dostał się czołg niemiecki, nieostrzelany w ogóle i tu u granic miasta zestrzelony przy pomocy kogo? Przy pomocy kobiet wolskich. To jest siła narodowa, to jest siła ludu. Dzisiaj w Warszawie Każdy ma moc ducha, moc ducha wytrwania, moc siły, która potrafi każdemu przetrwać na stanowisku i ułatwić wojsku zwycięstwo. Bo siła i duch naszej armii, o której wczoraj tutaj dawałem wzruszające przykłady, jak kompanie żołnierzy bijących się zbierają składki i oddają swój żołd na biedne dzieci Warszawy, na L O P, na front, na walkę. Przejdźmy koło kościołów, zobaczmy, jak mimo bomb i mimo strzałów lud wierzący modły do Boga zanosi, a jednocześnie karnością i dyscypliną swoją daje dowód pełnego obywatelskiego zrozumienia i pełnego obywatelskiego obowiązku swojego. Obywatele, im ciężej, im gorzej, tym więcej siły ducha mamy.
Przed przemówieniem, nakreślonym w skrótach w dowództwie, czytam w radio przygotowane nasłuchy. Na froncie coraz ciężej. Zajęta Łódź. Komunikat niemiecki podaje o okrążeniu kilku dywizji w rejonie Radomia. Zajęto poza tym Włocławek i zbliżają się do Płocka. Nic z tej sytuacji nie rozumiem, boć przecie Bortnowski i Kutrzeba są jeszcze w Poznańskiem i na Pomorzu. Albo więc uderzą oni z północy na armię niemiecką idącą na Łódź, Warszawę, albo też sami zostali odcięci i będą musieli przebijać się ku Wiśle i Warszawie. Tylko co z tą Wisłą? Nie widzę nic i nie słyszę, aby poza Warszawą przygotowywano obronę Wisły z oddziałów, które są i muszą być na jej prawym brzegu. A przecież to jedyna zapora, za którą możemy stanąć. Cały więc wysiłek powinien być teraz obrócony na północ, aby zatrzymać linię Narwi i Bugu, no i oczywiście Wisły. Na południu też przecież można się oprzeć o Karpaty i którejś z dopływów południowych Wisły. Boję się, straszliwie się boję, czy przewidziano taki obrót wojny i czy te linie rzek przygotowane zostały do obrony i nieprzepuszczenia przeciwnika. Druga wiadomość, która mnie przejęła zimnym dreszczem, to wiadomość o częściowej mobilizacji w Rosji obejmującej okręgi graniczne z Polską. Nie chcę przypuszczać, ażeby to były prognozy jakiegoś wrogiego w stosunku do nas kroku. Jakkolwiek pakt o nieagresji z Niemcami nie może oznaczać tych posunięć rosyjskich jako wrogich w stosunku do Niemców.
Inne wiadomości, a jest ich sporo, nieważne. Samolotowe walki na zachodnim froncie, opisy bohaterskich zmagań Polaków, opisy niemieckie rzezi, jaką Polacy mieli ponoć urządzić na Niemcach w Bydgoszczy. Wypowiedzenie wojny Niemcom przez Kanadę. Wszystko to małe sprawy wobec naszej, tak bliskiej rzeczywistości. Z ważniejszych poza Polską spraw to podpisanie między Bonnetem i Łukasiewiczem umowy co do formowania oddziałów polskich na obszarze Francji. Ma tam być Polaków ponoć cały milion. Z ciężkim sercem schodzę na dół do mikrofonu. Panie z Polskiego Radia patrzą na mnie jak w wyrocznie. Co też dzisiaj powiem, czym uspokoję i pocieszę Warszawę. Postanowiłem warszawiaków po omówieniu sytuacji trochę poinstruować.
Ja znowu, proszę Państwa, nie miałem możliwości napisania tego, co mam mówić i dlatego będę improwizował z tym nieznośnym swoim powtarzaniem ciągle słowa prawda, prawda, ale to Państwo muszą mi wybaczyć. Otóż naloty rozpoczęły się dzisiaj o godzinie piątej rano. Rozpoczął ją samolot rozpoznawczy niemiecki, no i pod złą datą dla siebie, a pod dobrą wróżbą dla nas, gdyż od razu został zestrzelony. W ciągu całego dnia po tym pierwszym nalocie powtarzały one się kilkakrotnie w dużym nasileniu, potem cały szereg było drobnych nalotów, razem było tego trzynaście czternaście nalotów, w których brało udział ponad siedemdziesiąt samolotów niemieckich. No efekt niewielki, dlatego że poza pożarami powstałymi z bomb zapalających, które wzbudzili w budynkach zresztą niewojskowych, żadnej poważniejszej szkody nie potrafiły nam wyrządzić, natomiast poniosły bardzo ciężkie straty. Dopiero pod wieczór rozpoczęło się natarcie na Marymoncie, ale natarcie poprowadzone niewielkimi siłami, raczej o charakterze rozpoznawczym, plutonem czołgów nieprzyjacielskich z poparciem piechoty. Natarcie oczywiście zostało odparte, z tego plutonu czołgów biorących udział dwa zostały na przedpolu. Ustrzelił je i rozłożył porucznik Lew. Nomen omen, ale L okreskowane W na końcu. Wczoraj radio Königsberg, Królewiec, podawało, iż w dniu dzisiejszym nastąpi uroczysty wjazd kanclerza i Führera Hitlera do Warszawy, gdzie Hitler spożyje śniadanie. No jakoś tego śniadania nie zjadł. Jak byli pewni tego, że Warszawa jest w ich ręku, że on to śniadanie musi zjeść, dowodzi inny fakt. Otóż dzisiaj o godzinie siedemnastej Na wprost barykady przeciwczołgowej na ulicy Grójeckiej zatrzymało się na nas silne z dalekiej drogi idące auto niemieckie. Wiara wyskoczyła do wozu, do środka, patrzą kto. A tam oficer niemiecki, podporucznik i sierżant. Z niesłychanie speszonymi, po prostu głupimi minami. Co się okazało? Jest to oficer zaopatrzenia, który na żądanie swego dowództwa miał przywieźć dla tutejszej dywizji cały szereg zamiennych części do czołgu z bazy swojej, z operacyjnej, z Kamieńska pod Piotrkowem. Dali mu sierżanta i marszrutę. Kamieńsk-Warszawa. Pojechał, no i stanął na Grójeckiej i niezmiernie był oburzony na swoje dowództwo za taką niesolidność.